Co pozostanie z uczucia, które nazywamy miłością, kiedy poddamy je dokładnej analizie, tak jak ja to zrobiłam? Zostanie wdzięczność, współczucie, iluzja, zapieranie się prawdy, poczucie winy, udawanie. Oto elementy budujące więź, która tak często wpędza nas w chorobę. To chorobliwe przywiązanie uznane jest powszechnie za miłość. Kiedy w ten sposób formułuję mój pogląd publicznie, spotykam się zawsze z protestami lub reakcjami lękowymi. Kiedy jednak w czasie dyskusji uda mi się wyjaśnić dokładniej, co mam na myśli, opór szybko słabnie, a niektórzy ludzie reagują zdziwieniem. Jeden z moich rozmówców powiedział kiedyś do mnie: przecież to prawda, więc dlaczego boję się, że to zabije moich rodziców, jeżeli powiem im, co naprawdę do nich czuję? Mam pełne prawo czuć to, co czuję. Nie chodzi tu przecież o żaden odwet, lecz o uczciwość. Dlaczego na lekcjach religii ceni się uczciwość jako pojęcie abstrakcyjne, ale w stosunkach z rodzicami uważa się ją za coś wysoce nagannego? Tak, to byłoby wspaniałe, gdybyśmy mogli szczerze porozmawiać z naszymi rodzicami, gdybyśmy mogli im powiedzieć, co naprawdę czujemy i myślimy. Na to, co oni zrobiliby z tą wiedzą, nie mamy wprawdzie wpływu, ale byłaby to przynajmniej jakaś szansa dla naszych dzieci, dla nas samych, dla naszego ciała, dzięki któremu dotarliśmy w końcu do naszej prawdy.